Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You. Dzisiaj takie nietypowe wideo, bo jestem u siebie w domu, w mojej kotłowni. Mam tutaj taką małą robótkę do wykonania, którą też postanowiłem nagrać. Mianowicie chcę założyć taki zestaw filtrujący. Jakiś tam gdzieś zamówiłem, akurat u mnie w hurtowni był, ale to w, nawet nie wiem, jaka to jest firma, powiem szczerze. Chodzi generalnie o filtry do wody do domu. Generalnie tak, dwadzieścia mikronów, węglowy i pięć mikronów. Tak mi polecili w hurtowni, tak też tutaj się zaopatrzyłem. Eee, mieszkam generalnie już prawie dwa lata w domu mm, i wcześniej, wcześniej tego nie zrobiłem, gdyż yy, no raz, że może w sumie no nie pomyślałem nawet o tym, a druga rzecz jest taka, że yy, wcześniej miałem yy, na czas budowy wodomierz w studni wodomierzowej i od jakiegoś czasu, od, od no powiedzmy tam nie wiem miesiąca, studnia jest zlikwidowana, wodomierz jest przeniesiony do, do domu, także tak to załatwiłem i postanowiłem sobie tutaj założyć zestaw filtrujący i do tego chcę dokupić zmiękczacz do wody. Dlatego, bo u nas po prostu woda jest ze studni głębinowych, jest bardzo twarda, także wiem, że tutaj znajomi moi i tam inwestorzy coraz częściej się decydują na takie rozwiązania, dlatego ja też chciałem to zrobić i po prostu to zrobię, tylko że w przyszłym roku, bo teraz przed okresem świątecznym, no to wiadomo, że wydatków jest więcej, prawda? Trzeba tam jakieś rózgi kupić i tak dalej, także yy, wiecie o co chodzi. Przy okazji nagram też, yy, jak przygotowuję sobie taki bypas pod, yy, pod yy, zmiękczacz wody. No i zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to wideo jakoś tam tutaj będzie wyglądało, bo jak widzicie jest trochę ciasno, także tu jest mój kociołek. Jakby ktoś tam pytał, peletowy, nie ma możliwości, znaczy no jak zakładałem tutaj, budowałem, budowałem ten dom, to nie było tutaj gazu w ulicy. W przyszłym roku będzie, będzie ciągnięta nitka, prawdopodobnie się przyłączę, także kocioł pójdzie w odstawkę, ale no na razie wybrałem takie rozwiązanie. Dobra, pokażę Wam tutaj ten mój bałagan, jaki tutaj jest, istnieje w rozdzielaczu u mnie wody, licznik i tak dalej. I pokażę mniej więcej jak, jak zamierzam to zrobić i, i to tyle. No mam nadzieję, że wyjdzie fajne wideo. Dobra, zobaczcie jak to jest u mnie rozwiązane. Tutaj generalnie, a może zrobimy inaczej, wezmę sobie jakiś wskaźnik. Ten będzie fajny, będę wyglądał profesjonalnie. <laughs> Tu jest moje główne przyłącze wody. Zawór odcinający, wodomierz, Zawór za wodomierzem, filtr antyskażeniowy. Tutaj jest rozejście, roz, y, takie zrobiłem sobie na trójniczek. Jest przygotowany, jak będzie kanalizacja, bo też już jest zrobiona, tylko że w głównej drodze, ale niestety do mnie, no to dojdzie, dojdzie powiedzmy tam, mam nadzieję, że w przyszłym roku, ale wątpię w to. Ale w każdym bądź razie jest przyszykowane pod wodomierz na podlewanie ogrodu. Tutaj mam, y, mam y, dwa akurat wyjścia w szczycie domu z jednej i z drugiej strony. Y, tutaj idzie sobie dalej, mamy zawór, zawór odcinający do domu. Taki manometr jeszcze wstawiłem, żeby tutaj monitorować ciśnienie, zaraz Wam powiem dlaczego. I tutaj zobaczcie, jaką zrobiłem sposobem MacGyvera prowizorkę. No to wcześniej inaczej wyglądało, tak? No to było y, trochę, trochę to było tutaj ścieśnione, tak? Także y, to sobie szło bezpośrednio tutaj, y, a te, y, te dwa mm, zawory były tutaj też tak zrobione na trójniku, że szło sobie prosto. Tutaj akurat trafiłem, ale tutaj niestety tra- nie trafiłem, musiałem tą rurkę troszeczkę podgiąć, ale no zagrało. E, wcześniej wodomierza nie było, tak jak mówiłem już wcześniej, e, był on w studni wodomierzowej. Teraz uważam, że no to lepsze rozwiązanie, bo po co mieć jakiś tam dekiel, dekiel na podwórku, ładnie trawka teraz jest zasiana, także jest spoko. E, no tak tutaj działaliśmy, <laughs> mieszkaliśmy na takiej prowizorce już no z miesiąc czasu, jak to wiadomo, wiecie sami pewnie dobrze o tym, że szewc bez butów chodzi, nie to nie wcale dlatego, że go nie stać na buty, tylko po prostu, że nie ma czasu sobie zrobić, tak? Także no dzisiaj jest akurat taki no powiedzmy weekend, także troszkę się zluzowało tutaj w pracy, to, to postanowiłem sobie to zrobić w końcu. Manometr dlatego założyłem, ponieważ akurat no mieszkam poza miastem i jest taka kwestia, że tutaj w mojej okolicy, zobaczcie, ciśnienie jest trzy i pół bara i latem, jak wszyscy zaczynają wieczorami na przykład podlewać yy, swoje trawniki, ogrody i tak dalej, ciśnienie, uwierzcie mi, potrafi spaść nawet do jednego bara. Także powiem szczerze, że przychodząc do pracy na przykład w lato o godzinie załóżmy, nie wiem, dziewiętnastej, dwudziestej do domu, biorąc prysznic, no jest, jest ciężko. Eee, Nie wiem, nie wiem jak to rozwiązać. Wiem, że są fajne takie pompy Grundfosa, które, które tutaj ciśnienie, że tak powiem, jakby takie no, to jest, nie wiem, czy pompa, czy hydrofor, bardziej bym powiedział, takie fajne jakieś małe urządzenie. Jak gdzieś tam znajdę na internecie, bo, bo dużo o tym czytałem ostatnio, to podlinkuję Wam, może tutaj w opisie filmu. I mam zamiar wstawić sobie kiedyś w przyszłości, jak to będzie bardzo mnie denerwować już, bo latem to naprawdę jest to uciążliwe, wstawię sobie może taki regulator ciśnienia w postaci właśnie takiej pompy hydroforowej. Ona nie ma zbiornika hydroforowego, także no bardzo ciekawe rozwiązanie. Tam na jednym kanale też hydraulicznym na YouTubie widziałem, że jakiś tam facet też, instalator, yy, zakładał taką pompę. Także no takie coś mam zamiar zrobić też, ale to jeszcze zobaczymy, wiadomo, że to też yy, no budżet musi domowy na to też yy, pozwolić. No dobra, w każdym bądź razie teraz chcę zrobić tak, że te filtry, yy, filtry sobie umocuję yy, tutaj na tej ścianie. O, zobaczcie sobie. Zrobimy w ten sposób. To będzie, to będzie tak umocowane. Nie wiem, czy to będzie widać. O, postaram się zrobić tutaj to kolanko, jakby wygnę w moją stronę, albo tutaj zrobię troszeczkę peksa, pójdę kolankiem, tutaj znowuż jakieś tam kolanko, wejdę, wejdę sobie tutaj zasilaniem z zaworem. Ten manometr też tutaj przełożę i tutaj z powrotem pójdę od tych filtrów już na część. Widzicie, że akurat mam wodę w domu zrobioną na systemie trójnikowym. Zaczynałem od dwudziestki piątki peksa, także wepnę się tutaj. No i taki, tak chciałbym to zrobić. Także w timelapsach pewnie zobaczycie, jak tutaj będę to robił. No i tyle. Zapraszam na dalszą część. Pozdrawiam.
No i dobra, robota skończona. Tak to mniej więcej wyszło, zobaczcie sobie. Tutaj zrobiłem przejście trzy czwarte na dwadzieścia pięć, złączka skręcana, dwa kolanka. Idzie sobie, wykorzystałem tutaj ten stary trójnik i manometr. Niestety zawór y, musiałem podjechać kupić, bo już ten y, półśrubunek od zaworu był y, zjechany w środku, nie mogłem tam tego odkręcić, także y, zaworu nie wymieniałem, ale no musiałem komplet cały kupić zawór z półśrubunkiem i, i podmieniłem ten półśrubunek. Manometr został. Y, filtry wyglądają w ten sposób, prawda? Powrót idzie sobie tutaj dołem i wchodzi tutaj do mnie do domu. I teraz tak, wytłumaczę, co tutaj się zadziało, po co te trzy zawory. Teraz tak, te zawory mamy zakręcone. Yy, odkręcony jest ten. W tym momencie woda sobie idzie z filtrów, przechodzi sobie tutaj yy, przez ten zawór, idzie sobie dalej, no i yy, wiadomo rurką do, yy, do domu. I teraz tak, jeżeli tutaj postawimy sobie zmiękczacz do wody, yy, taki, który mam yy, zamiar kupić tam w niedalekiej przyszłości, yy, zakręcamy ten zawór, odkręcamy ten i ten i wtedy po, po, tutaj nam się sytuacja taka robi, że mm, woda idzie tutaj przez filtry, wchodzi do zmiękczacza, on nam powiedzmy tą wodę tutaj zmiękcza i wraca sobie tutaj. I w razie tutaj jakiejś tam potrzeby serwisu tego zmiękczacza, albo nie wiem, odsunięcia go, albo na przykład w takiej sytuacji jak teraz, że teraz y, nie ma tego zmiękczacza, robimy tak, że zakręcamy te zawory, odkręcamy ten. Jak będzie zmiękczacz, zakręcamy ten, odkręcamy te dwa. To jest tak zwany bypass, który tam y, często gęsto się robi przy takich właśnie sytuacjach.
Jeżeli nie wiecie, o jakim zmiękczaczu mówię, a chcielibyście wiedzieć, no to zapraszam Was na następną część. I jestem z powrotem. Dobra, także tak, tak mniej więcej to wygląda. Jesteśmy tutaj u inwestora mojego znajomego, który zresztą no, <laughs> znacie ten domek też dobrze już z układania glazury i tak dalej. Jesteśmy w kotłowni gazowej, które, którą zresztą ja tutaj zapinałem, zapinałem temu znajomemu. I on sobie zakupił taki właśnie oto zmiękczacz. To jest firma, jakbyście chcieli wiedzieć, Witeco. Nie wiem, czy dobra, czy niedobra. On sobie to sam zamawiał, ja tego nie zamawiałem. Także tak to, tak to wygląda. Tutaj kupuje się jakąś sól zmiękczającą, w hurtowniach na przykład jest dostępna instalacyjnych. Sypie się do środka, podłącza się to wszystko do prądu. Tutaj się jakieś ustawia sterowania, bajery, nie wiem nawet o co chodzi. Dokładnie tutaj jest spływ jeszcze do kanalizacji, trzeba go jeszcze tam się podłączyć. I to powoduje nam zmiękczenie tutaj wody w naszym, w naszym tutaj domu. Także też zamierzam sobie coś takiego kupić. Nie wiem, czy to będzie ta firma, czy nie inna, czy inna, ale mniej więcej yy, macie pogląd, o co w tym wszystkim chodzi, tak? I tutaj też, jeżeli już zdążyliście zauważyć, tutaj też jest podobnie zrobiony taki bypass. Macie zawór, yy, który, który teraz sobie na przykład działa, jest woda na budynek podłączona. Yy, tu macie, macie jeden zawór u góry, jeden u dołu. Tak jak, tak sama zasada jak u mnie. Zamykamy ten zawór, otwieramy jeden drugi. Woda przepływa przez nasz zmiękczacz, wraca, wraca do domu. I tyle w temacie. No dobra, no tutaj może jeszcze przy okazji jak jestem, no to powiem Wam co nieco o tej kotłowni. To jest wszystko już uruchomione, tak, na potrzeby tutaj właśnie układania glazury i tak dalej, prac wykończeniowych. Sami widzieliście ostatnio, że tutaj żeśmy sobie umalowali, umalowali sufity, płytki robiliśmy, także kwestia wygrzania posadzki i no tutaj komfortowych warunków pracy jest na razie tak prowizorycznie to podłączone do butli gazowych. Ale przyłącze gazu już jest zrobione, tutaj inwestor czeka na, czeka na podłączenie gazu. Także jeżeli kogoś to interesuje, to jest kocioł Bretie W H B S dwadzieścia dwa C i to jest kocioł kondensacyjny, moc od cztery przecinek dziewięć do dwudziestu dwóch kilowatów. I co jest jeszcze tutaj ważne, wybraliśmy, on jest nieco droższy od tych powiedzmy tańszych modeli, dlatego, bo można go przezbroić na gaz płynny, tak, czyli, czyli propan.
Możemy go przezbroić właśnie, jeżeli mamy takie warunki, a nie inne, że no nie ma na razie gazu, będzie za rok, możemy się posiłkować właśnie na przykład takimi, takimi oto butlami. Także tak to, tak to działa. Tutaj e, zdecydowaliśmy się na zasobnik sto czterdzieści litrów. E, to jest zasobnik chyba Elektromet, taka firma. Zresztą identyczny jest u mnie w domu. sto czterdzieści litrów wiszący. Dlaczego wiszący? Dlatego, bo tutaj nie chcieliśmy zagracić miejsca pod, pod kotłem właśnie po to, żeby, żeby zmieścił się ten, ten zmiękczacz. Także tak to wyszło. Ja tutaj instalacji nie robiłem. Dwa, dwa rozdzielacze, ten idzie jakby tak można powiedzieć na lewą stronę tego budynku, ten idzie na prawą. Tam jest trochę bałagan z rurkami, ale to już nie będę odsuwał tego zmiękczacza, żeby wam pokazywać. Ale generalnie no tak to, tak to wygląda. No i fajnie, no także myślę, że, że tutaj filmik może wyjdzie fajny. Powiem szczerze, no mam, mam tam kilku <laughs> też znajomych, co korzystają z tego zmiękczacza, między innymi właśnie tutaj inwestor też w poprzednim domu też miał taki zmiękczacz, no i ogólnie są bardzo zadowoleni. Nie wiem, przekonam się na własnej skórze, może w styczniu, jak go zakupię, także nie wiem, czy to będzie ten, czy inny, także no po prostu pokazałem, jak mniej więcej to wygląda. Dobra, tyle w temacie, także zobaczcie sobie. Myślę, że wyszło ładnie, trochę bałagan z tymi rurkami, ale zmiękczacz tutaj w większości to nam przykrył. W to akurat no, robiłem w systemie zgrzewanym, dlatego, bo yy, już instalacja była wodna zrobiona, zrobiona w systemie zgrzewanym i tak sobie pomyślałem, że może będę kontynuował ten system, ale generalnie jakbym to robił w peksie na przykład albo w miedzi zaciskanej, no to <laughs> zrobiłbym to, podejrzewam, szybciej. Yy, nie wiem, czy lepiej, czy nie lepiej, no na pewno bym to szybciej zrobił, bo z tym systemem zgrzewanym no to jest takie trochę yy, uciążliwe to jest, no według mnie, ale no kto co lubi, także różni instalatorzy na różnych systemach robią, nie wiem, który jest lepszy, który gorszy, no nie mnie to oceniać, tak? Tutaj mamy o naczynie jeszcze przeponowe do, do ciepłej wody użytkowej. Naczynie przeponowe tutaj do centralnego jest akurat w kotle. No dobra, i tym tutaj optymistycznym akcentem w miarę ładnie wyszło. <laughs> Kończę, kończę nagrywanie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia w następnej części. Cześć.